O emocjach, które są i są takie dużo silniejsze niż poza ciążą. I w ogóle skąd się bierze właśnie to, że one są takie duże i tak się szybko zmieniają, tak łatwo między nimi przeskakiwać, że w jednym momencie jestem radosna, w drugim momencie smutna, że są też takie skrajne. U różnych kobiet będzie to wyglądać też różnie. W psychologii nie ma słowa zawsze i każdy, więc to, o czym w ogóle będę mówić, no to coś, co można zaobserwować u kobiet, ale też nie musi być doświadczeniem każdej kobiety, nie? No i skąd się bierze taka wysoka wrażliwość emocjonalna w czasie ciąży? No, to, co pierwsze słyszą kobiety, to hormony. I faktycznie tak jest, że zmiany na poziomie takim neurohormonalnym wpływają na to, jak my się czujemy, na nasz nastrój, na nasze samopoczucie, ale nie tylko. W ciąży dzieje się tak dużo <laughs> różnych rzeczy na różnym poziomie, że to wszystko, ta cała mieszanka razem, ten cały koktajl wpływa na naszą emocjonalność. No więc właśnie, z samego faktu, że jesteśmy w ciąży. Więc brzmi to trochę śmiesznie, ale no pojawienie się dziecka, zwłaszcza pierwszego, chociaż kolejne dzieci też niosą ze sobą różne wyzwania i różne dylematy, z którymi się mierzą rodzice, no to każde pojawienie się dziecka to jest duże, duże wydarzenie, które niesie zmiany na przeróżnym poziomie. Na poziomie ciała, bo w ciele kobiety zachodzą zmiany. Na poziomie umysłu i psychiki, bo w niej też zachodzą zmiany, o których zaraz sobie powiemy. Zmienia się cały system rodzinny. Do tej pory para była parą, a teraz musi się zmienić w triadę albo, no nie wiem, parę z dwójką dzieci, tak? Jeżeli to jest dziecko kolejne. Więc cały system rodzinny, w którym jesteśmy, musi się poprzekształcać i musi się odnaleźć w nowej rzeczywistości. To też kwestie takie tożsamościowe, nie? Związane z tym, że pojawia się nowa rola, nowa rola mamy i jak w niej się...
Chociaż ja pamiętam, że mimo że jakby moja rola przy drugim dziecku dalej była rolą mamy, którą już miałam gdzieś tam wypracowaną, to ja pamiętam, że strasznie, ale do dzisiaj pamiętam te moje obawy, że ja strasznie się bałam, że mi się nie uda tego drugiego dziecka pokochać w tak samo dużym stopniu, jak to pierwsze dziecko.
Tak, i jak dać porówno uwagi i porówno miłości, nie? Tak, to są często częste dylematy kobiet, które oczekują na kolejne dzieci, nie tylko kobiet, mężczyzn też, bo ich jakoś tak <laughs> nie chcę wykluczać.
Tak, tak.
Stąd, chociaż no faktycznie teraz będziemy się skupiać więcej na kobietach, ale mężczyznom też oddamy przestrzeń na koniec webinaru.
No i dzieją się też zmiany w świecie zewnętrznym, nie? Takim powiedzmy technicznym, czyli to, jak przygotujemy mieszkanie, czy mamy bezpieczeństwo finansowe, czy mamy takie zaplecze, co z naszą pracą, czy tutaj też się czujemy jakoś tak bezpiecznie, nie? To też może powodować dużo różnych i lęków, obaw, napięć, czy samego faktu, że trzeba to jakoś zaopiekować, zainteresować się tym, poukładać to. No i też na naszą emocjonalność mają wpływ nasze doświadczenia, na przykład poprzednie ciąże, albo na przykład doświadczenia straty okołoporodowych, doświadczenia kobiet w naszej rodzinie, co rodzina mówią, co kobiety wokół nas mówią o byciu mamą, o byciu w ciąży, o porodzie, no i naszej aktualnej sytuacji, nie? No bo jeżeli mamy mamę, która jest samotną mamą, pewnie u niej pojawią się też inne dylematy niż u kobiety, która ma partnera. Więc ta sytuacja, w której my jesteśmy teraz osadzeni, też wpływa na to, jak my się z tymi emocjami mamy. No i też pojawiają się różne nowe emocje, których nie było do tej pory. Na przykład lęk o zdrowie dziecka, lęk przed porodem. To są jakieś takie emocje, które szczególnie wybrzmiewają w czasie ciąży, a którymi rzadko kiedy zajmujemy się.